Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik dziewięć pięć, a to jest kolejny odcinek z ruletki C S G O, a dzisiaj będziemy sobie robić bardzo, bardzo, bardzo szaloną rzecz, jaką będziemy oczywiście obstawiać na zielone. sto dolarów na zielone, to jest jakieś czterysta pięćdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że wygramy. Około w stawce jest tysiąc pięćset dolarów. Jak widzicie, my sobie sprawdzimy tutaj takiego przysłowiowego sprawdzającego beta. Wjedziemy sobie za dwadzieścia tysięcy punktów, powiedzmy na czarne, i już powinno zacząć się odliczanie czterdziestopięciosekundowe, które pozwoli nam na przygotowanie się do tego beta na zielone i zobaczymy, czy ten bet siądzie. Damy dwadzieścia, damy już, przygotujemy sobie sto tysięcy punktów. Tak jak już widzicie, mamy przygotowane sto tysięcy, także pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, ponieważ sto tysięcy to jest strasznie dużo, a przynajmniej myślę, że łapka w górę pomoże mi o tym zapomnieć, jeżeli przegram, a jeżeli wygram, to możecie nie zostawiać tej łapki. Nie no, żartuję, zostawcie. Nie ma, nie ma znaczenia, czy wygram, czy przegram, zostawcie tę łapkę, bo warto, bo warto, bo warto, bo warto. dwadzieścia tysięcy w puli, no i zobaczymy, czy siądzie nam czarne. Jeżeli nie siądzie nam czarne, no to przypał i niestety będziemy musieli postawić wszystko, wszystko na zielone. Mam nadzieję, że teraz nie siądzie zielone. Okej, okej, ewidentnie dzisiaj nie mamy szczęścia, no ale nieważne, minus dwadzieścia tysięcy. Dobra, jedziemy. Pamiętajcie, łapka w górę, sto tysięcy, kolor zielony. Wchodzimy właśnie w tym momencie. Co to się dzieje? Co to się dzieje? sto tysięcy na kolor zielony jest postawione w tym momencie. Jeżeli ja to przegram... Oh my fucking god. Jeżeli ja to przegram... trzydzieści sekund to go. Prawdopodobnie po tym filmie będę musiał sobie puścić Ripskins Song. Także nie jest kolorowo, na pewno. Na pewno nie jest kolorowo, także nie polecam ogólnie. I za osiem sekund dowiemy się, co się stanie. cztery, trzy, dwa, jeden, to go i go. No patrz, patrz, patrz. What the fuck is going on? Dwa pola. Dwa pola. What the fuck?
Nie, to nie ma w ogóle sensu. Dobra, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli będzie, nie wiem, powiedzmy trzysta łapek w górę pod tym filmem, to zostawimy kolejne sto tysięcy na tej stronie w zielone. Ale mam nadzieję, że filmik wam się podobał i że na pewno, że na pewno go polubicie. Jeżeli chcecie więcej filmików z ruletki, wbijajcie na C S G O Best. Jeżeli chcecie tych filmików coraz, coraz więcej, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę pod tym filmikiem. To bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Oczywiście, jeżeli nie zasubskrybowałeś, to zasubskrybuj ten kanał, bo na pewno fa- parę fajnych, ciekawych poradników możesz tu znaleźć. Dzięki Ci bardzo za oglądanie tego filmu i trzymaj się. Na razie, siemanko, pozdrowionka. Cześć! A jeszcze zobaczymy, czy siądzie zielone teraz. Okej, nie siądzie, więc na razie peace!
Give it one more chance. Give it one more chance. Give it one more chance. Give it one more chance.